Tajlandia chce zachęcić wszystkich niezdecydowanych do odwiedzin tego wspaniałego kraju.
Dzisiaj opowiemy Wam o prawdziwej rewolucji w tajskich wizach.
A więc zapraszamy na kolejny film o wizach. W waszych komentarzach prosiliście, aby powiedzieć jeszcze więcej na temat wiz, co postaramy się dzisiaj spełnić. Ale na początek dobra wiadomość. Wjeżdżając teraz do Tajlandii, dostajemy zezwolenie na pobyt na terenie Królestwa Tajlandii przez 60 dni, więc został ten 30-dniowy termin wydłużony o kolejne 30 dni. A nawiązując do naszego ostatniego filmu poświęconego wizom, teraz możemy powiedzieć, że żeby być tutaj legalnie przez pół roku, wystarczy wyjechać na Visa Run tylko jeden raz. No bo przy wjeździe dostajemy zezwolenie na 60 dni, możemy go przedłużyć o 30 dni. Szybki Visa Run kolejne 60 dni i 30 dni, czyli w sumie to jest 180 dni, czyli no, pół roku właśnie, to, o którym mówiliśmy w poprzednim filmie. To, o czym mówiliśmy, miało obowiązywać już od 1 czerwca, ale mieliśmy sygnały, że jeszcze na granicy to nie jest respektowane i ludzie, którzy przekraczali po 1 czerwca granicę, dostawali stempel tylko na 30 dni. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że to jest dopiero uchwała rządu, uchwała gabinetu, która musi przejść przez swoją ścieżkę legislacyjną, która wygląda tak, że ustawa zaczyna obowiązywać, jeżeli zostaje opublikowana w Royal Gazette, w Królewskiej Gazecie, to jest odpowiednik naszego dziennika ustaw. Ale myślę, że jak oglądacie ten film i planujecie przyjazd do Tajlandii, to już na pewno te 60 dni będą obowiązywały.
No i to nie koniec dobrych wiadomości, które dzisiaj dla Was mamy. Bo tak naprawdę najwięcej emocji, najwięcej oczekiwań wzbudza zupełnie nowy rodzaj wizy zapowiedziany przez rząd tajski. Jest to wiza DTV.
Dziennik telewizyjny <laughs> DTV. Dziennik DTV, łatwo zapamiętać.
No tak, <laughs> tak, znajomo brzmiący skrót, ale nie, on jest od angielskich słów Destination Thailand Visa. I to ma być wiza, którą ma się wydawać na 5 lat Przy czym co roku można spędzić w Tajlandii 180 dni na tej wizie. Więc to brzmi no, niezwykle atrakcyjnie, <laughs> szczególnie dla naszych młodszych przyjaciół, którzy zawsze tutaj mieli problem z no, przedłużeniem sobie pobytu. No bo oczywiście starsi znajomi to korzystają z wiz emeryckich, no ale właśnie ci młodzi borykali się tutaj z różnymi problemami. Więc mamy nadzieję, że tutaj to znacznie ułatwi życie niejednej osobie, która no po prostu kocha Tajlandię, chciałaby tutaj spędzić trochę więcej czasu. Więc dla kogo jest ta wiza? To jest wiza, tak jak jest zapowiedziane w ustawie, dla osób, które pracują zdalnie, tak zwanych digital nomads, którzy no, mają możliwość z dowolnego miejsca na ziemi wykonywać swoją pracę. Jedyny warunek jest taki, że nie może to być praca dla tajskiej firmy, tylko dla jakiejś firmy zagranicznej. Poza tym ta wiza jest przewidziana, tak jak tutaj zapowiada rząd, dla osób, które kochają kulturę tajską, kochają kuchnię tajską, czy chciałyby się uczyć języka tajskiego albo sportów tajskich, czyli Muay Thai. Czyli jak rozumiemy, tutaj będzie możliwość uczestniczenia w jakichś kursach, sympozjach, no po prostu, żeby pogłębić tutaj swoje zainteresowania. Tak, jakie są z kolei warunki uzyskania tej wizy? Więc no oczywiście jest opłata, to jest 10 tysięcy batów. Poza tym trzeba udokumentować, że posiada się środki na ten cały pobyt, na te 180 dni w Tajlandii w wysokości 500 tysięcy batów.
Czyli to jest jakieś 60 tysięcy złotych, 55 tysięcy złotych. Z tym, że prawdopodobnie trzeba mieć możliwość udowodnienia, niekoniecznie przelewać je tutaj do Tajlandii, tylko na przykład można je mieć w banku gdzieś u siebie w kraju. No i trzeba podkreślić, że to będzie tyczyło osób, które mają powyżej 20 lat, to jest jeden z warunków, a dobra wiadomość jest taka, że prawdopodobnie na tejże wizie będzie mogła tutaj przyjechać także rodzina. No, na razie mówią małżonka i dziecko, które ma mniej niż 20 lat. No więc dla takich rodzin, które chciałyby spędzić tutaj te 180 dni w Tajlandii, no myślę, że to byłaby naprawdę fajna sprawa.
Tak, no tylko pamiętajcie o tym, że to wszystko, o czym tutaj mówimy, to są na razie pewne ogólne propozycje rządu na temat tych wiz. No, tak jak mówiłam, że one budzą ogromne zainteresowanie. Tutaj internet po prostu zapłonął i trudno nam jest nawet wyłapać z tych wszystkich komentarzy, ludzi, wszystkich oczekiwań, wszystkich wyobrażeń ludzi na temat tych wiz, to trudno wyłapać tak naprawdę takie informacje, które mogą być takie bardziej rzetelne, bardziej no, zbliżone do rzeczywistości. Dlatego to, co mówimy, to są na razie zapowiedzi bardzo ogólnikowe i czekamy po prostu na to, jak te wszystkie, te ogólne wytyczne będą wprowadzone w życie. Też mamy wiele pytań, ale po prostu nie chcemy tutaj już jakby no, budzić jeszcze więcej wątpliwości, spekulować na ten temat.
Spekulować.
Po prostu czekamy na rozwój wydarzeń, ale tak cieszymy się z tego, że taką możliwość młodsze od nas osoby będą miały i będą mogły tutaj spokojnie spędzić trochę więcej czasu w Tajlandii.
A więc dajmy rządowi czas, żeby cała ścieżka legislacyjna została przeprowadzona, żeby pokazały się konkrety, które wreszcie utną te wszystkie dyskusje na forach, od których czasami naprawdę może rozboleć głowa. To tyle, jeżeli chodzi o takie nowości, z którymi Was chcieliśmy zapoznać. Natomiast naszym głównym celem dzisiejszej wizyty przy naszym basenowym stoliku jest odpowiedzenie o naszych wizach, czyli wizach non-immigrant OA i non-immigrant O. To są wizy dla osób, które ukończyły 50. rok życia, zamierzają tutaj zostać w Tajlandii co najmniej przez rok. Jeżeli chodzi o nasze wizy, czyli my mamy wizy typu non-immigrant OA, to jest ważne, OA, i one zostały wydane nam przez tajską ambasadę w Polsce. Zdecydowaliśmy się na tego typu wizy, żeby po przyjeździe już tutaj praktycznie nie mieć kontaktu z urzędnikami, z immigration, z jakimiś rzeczami, które trzeba będzie załatwić na miejscu. Ta wiza w momencie przekroczenia granicy z Tajlandią upoważniała nas do pobytu na jej terytorium przez rok. I jakie były warunki? No, przeczytacie sobie, jeżeli Was to interesuje, na stronach ambasady na szybko. Trzeba mieć zaświadczenie o niekaralności, trzeba mieć zaświadczenie o stanie zdrowia. No i co jest istotne, trzeba mieć zaświadczenie ze swojego banku, że macie na koncie kwotę, która odpowiada kwocie 800 tysięcy batów tajskich. Można sobie to mniej więcej przeliczyć. To są takie warunki otrzymania wizy OA i trzeba mieć ubezpieczenie na najbliższy rok. Wtedy możemy w ambasadzie starać się o wizę OA. Przekraczamy granicę, jesteśmy tutaj już w Tajlandii przez najbliższy rok. Jedynie co nas obowiązuje, to przelanie tej kwoty 800 tysięcy batów na tajskie konto, oczywiście po uprzednim utworzeniu konta w tajskim banku.
No ale tylko oczywiście, jeżeli chcecie sobie przedłużyć pobyt, bo jeżeli macie tą wizę OA na rok, to jeżeli nie chcecie jej później przedłużać, no to w zasadzie żadnych formalności już tutaj nie musicie wypełniać.
Tak.
Ale jeżeli chcecie sobie przedłużyć pobyt, no to wówczas niezbędne będzie utworzenie konta tutaj w banku tajskim i przelania tej równowartości, czy no 800 tysięcy batów na tajskie konto.
Ja myślę, że trzeba jeszcze dodać, jak to wygląda od strony finansowej. Mianowicie, jeżeli będziecie chcieli się starać o przedłużenie tej wizy o kolejny rok, pieniądze, które znajdują się na waszym koncie, muszą tam być co najmniej na 2 miesiące przed terminem przedłużenia wizy. Jest to istotne. Natomiast już po przedłużeniu wizy na kolejny rok, one muszą tam zostać przez 3 miesiące, ta pełna kwota. I znowu przed przedłużeniem kolejnym muszą być na 2 miesiące przed tym przedłużeniem. Natomiast pomiędzy, oczywiście one mogą leżeć w banku, można część z nich pobrać, ale ta kwota, która jest w banku przez cały okres pobytu, nie może być niższa niż 400 tysięcy batów.
400 tysięcy.
Więc to są takie wymagania finansowe. Obowiązuje nas również prawie wszystkich, którzy posiadają długoterminowe wizy, obowiązuje nas obowiązek meldowania się w biurze immigration co 90 dni, co 3 miesiące. W tej chwili powstała zdalna aplikacja. Ludzie, którzy mieszkają dalej od immigration, mogą to robić online. To my jesteśmy w tej dobrej sytuacji, że tutaj w pobliskiej galerii handlowej Blueport jest taki oddział immigration naszej prowincji i sama procedura zajmuje dosłownie parę minut. My jesteśmy tutaj właścicielami mieszkania, więc to w zasadzie jest tylko potwierdzenie pobytu i miejsca pobytu co 90 dni. Nie jest to uciążliwe. To jeżeli chodzi o wizę OA. I na tej wizie OA, tak jak mówię, przedłużenie wiąże się z obowiązkowym ubezpieczeniem, ale jest również inna możliwość.
No tak, my zdecydowaliśmy się na te wizy OA, no właśnie po to, żeby mieć spokój na rok, żeby cieszyć się tym naszym pierwszym rokiem pobytu w Tajlandii bez tej całej papierologii, bez martwienia się o przedłużenie wizy, o prawo pobytu tutaj. No więc wydawało się to nam najwygodniejszym rozwiązaniem. No ale niestety miało to też swoją słabą stronę, no właśnie to obowiązkowe ubezpieczenie.
które musi być zawarte z firmą tajską, wskazaną przez Immigration. No i co może niekoniecznie jest najlepszą czy najbardziej taką atrakcyjną opcją dla kogoś, tak? Więc jest inna opcja, jest to wiza non-immigrant O. Jest to wiza, którą można również dostać w kraju, ale tylko na 3 miesiące. I wówczas, jeżeli osoba chce przyjechać na dłużej niż na 3 miesiące, to musi już tutaj na miejscu w Tajlandii spełnić pewne warunki, żeby móc przedłużyć sobie tą wizę na rok. I później już kolejne przedłużenia tej wizy są praktycznie takie same jak w przypadku tej naszej wizy OA. I jedyną różnicą jest to, że niepotrzebne jest ubezpieczenie. Wtedy oczywiście nie to, że my w ogóle jakby nie doradzamy, żeby mieć jakiekolwiek ubezpieczenie, ale wtedy jest to już wasza wyłącznie sprawa, jakie ubezpieczenie sobie wykupicie, a nie musicie się przejmować po prostu wymogami immigration w tej kwestii. No dlatego ta wiza O, no może pod tym względem jest bardziej atrakcyjna, ale z kolei właśnie no, jest tak, że po przyjeździe tutaj do Tajlandii praktycznie od razu trzeba założyć konto w tajskim banku, przelać pieniądze w ciągu tego pierwszego miesiąca pobytu tutaj. No i po prostu wówczas starać się o przedłużenie z tego pobytu już o kolejne, już jakby starać się o tą wizę O już na rok.
A więc jeśli zdecydujecie się na przyjazd do Tajlandii na wizie O, pamiętajcie, żeby jak najszybciej założyć konto w tajskim banku i przelać tę odpowiednią kwotę tutaj na swoje konto, dlatego że wymagane jest przy przedłużeniu wizy 2 miesiące.
Tak.
Muszą te pieniądze leżeć na koncie.
Przynajmniej tak to wynika z różnych informacji, które ludzie wpisują na forach, bo no teoretycznie właściwie nie ma takiego wymogu formalnie, ale po prostu często jest to wymagane przez immigration.
No i jeszcze jedna naprawdę bardzo ważna kwestia, o której czasami ktoś zapomina i później są kłopoty. Jeżeli zamierzacie zostać w Tajlandii na dłużej i zamierzacie przedłużyć swój pobyt o kolejny rok, sprawdźcie ważność swojego paszportu, dlatego że minimalny okres ważności paszportu przy przedłużeniu wizy to jest 1,5 roku, czyli to jest rok na kolejną wizę, na kolejne przedłużenie wizy, plus pół roku, które zawsze jest wymagane przy wjeździe do obcego kraju. Więc proszę, pamiętajcie o tym, bo słyszeliśmy o przypadkach, kiedy ktoś po prostu nie dostał przedłużenia wizy i musiał kombinować wtedy, żeby to przedłużenie uzyskać.
No i co może być jeszcze przydatną informacją dla osób, które no, nie lubią papierologii, nie lubią kontaktów z urzędnikami albo z jakiegoś innego powodu, no chociażby bariery językowej, po prostu obawiają się tych wszystkich formalności. Tutaj oczywiście są agencje wizowe, które Wam pomogą po prostu w każdej kwestii, <laughs> jak to się reklamują, że sprawy trudne załatwiają od ręki, sprawy niemożliwe <laughs> może trochę dłużej i może trzeba trochę więcej zapłacić, ale naprawdę no, jest tutaj możliwość skorzystania z takiej agencji, ale też z drugiej strony nie ma się co obawiać, bo jeżeli spełnia się wszystkie warunki, to naprawdę tutaj uzyskanie tej wizy nie jest wcale takie trudne, jakby się mogło wydawać i my to zawsze załatwiamy sobie sami, więc też jeżeli ktoś ma taką chęć i po prostu nie ma takich obaw, że tutaj coś może <laughs> pójść nie tak, więc można zupełnie spokojnie samemu tutaj te sprawy sobie załatwiać.
A więc podsumowując to, o czym mówimy. Jeszcze taka może dość istotna informacja dla tych, którzy mają w tej chwili albo będą mieli wizę typu OA, czyli tę z obowiązkowym ubezpieczeniem, jest to, że zaraz po COVID-zie zakres tego ubezpieczenia bardzo został zwiększony, aż do kwoty 3 milionów batów. Kiedyś to było 400 tysięcy. I dobra wiadomość jest taka, że wśród tych zmian, które się szykują, będzie powrót do tej niższej kwoty, co oczywiście dla osób, które są w bardziej zaawansowanym wieku i wtedy koszty ubezpieczenia są wysokie, to ma naprawdę duże znaczenie. A więc dla nas, emerytów, <laughs> też są jakieś dobre wiadomości. Wiadomość jest jeszcze taka, zobaczymy, jak to będzie w przyszłości wyglądało, że w tej chwili w Tajlandii jest 17 typów różnych wiz. I gabinet podjął decyzję na połączeniu niektórych typów wiz, tak żeby ich zostało tylko 10. Ale to są naprawdę informacje, które są niekonkretne, to są informacje dotyczące prac rządu. Nie zostało to jeszcze w żaden sposób usankcjonowane. Czekamy na publikację w Royal Gazette, czekamy na to, aby te wszystkie zmiany weszły w życie. W każdym razie, tak jak mówię, to, o czym mówimy w tej chwili, to jest stanowisko na początek czerwca 2024 roku. Jeśli będziecie w przyszłości oglądali ten film, polecamy strony ambasad. Tam na pewno te wszystkie informacje na bieżąco są aktualizowane i można się wtedy będzie na nich opierać. No więc cóż, tak jak mówiliśmy, Tajlandia szerzej otwiera dla Was drzwi.